Siemango mango, witam was w szczegółowym poradniku, jak zajmować się końmi w Minecraft. A więc może zacznijmy od znalezienia. Ja tutaj mam jajko spawnu konia. Osiołek się zespawnował. Okej, to też będzie o osiołku w takim razie. Oczywiście najpierw osiołka i konia trzeba ujeździć. Okej, oswoił się. Teraz trzymając shift, klikamy na osiołka z skrzynką. Przypominam, że na koniach to nie działa. Bijemy go z tą skrzynką lub no kombinujemy, ale teraz jak się kliknie E na tym osiołku, to tutaj się ma miejsce. Trzeba jeszcze na niego tylko założyć siodło. Aha, przypominam, że w nowej wersji Minecrafta, czyli w jeden sześć, z, z mobów takich jak osiołek i koń, zsiada się lewym shiftem. Proszę. A więc przejdźmy do konia. Oto koń. Teraz go trzeba ujeździć tak jak osiołka. A więc ja już ujechałem mojego konia kosztem tego, że wpadłem do cave'a. I teraz trzeba wziąć siodło, zbroję. Zbroja jest niekonieczna. Siadamy na konia, klikamy E, wsadzamy w to okienko siodło i w to horse armor. A więc to by było na tyle. Ja na moim rumaku się z wami żegnam. Dziękuję. Cześć i pa.